Gospodarze mieli wielkie pretensje do sędziego. Twierdzili, że on wam pomagał. Jak ty widziałeś tę sytuację jako ze środka boiska?
No nie wiem, czy pomagał. W obie strony rzucał kartkami. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Po prostu taki, ten sędzia taką ma średnią na, na mecze.
Jestem trenerem tego zespołu. Znam go, myślę, że bardzo dobrze. I wiem, że na niektórych zawodników działa to i mobilizuje, jak się go chwali. Na niektórych zawodników działa krzyk, a na niektórych zawodników przekleństwo. I ja swojego bramkarza za złe wybicie zrugałem, za to zostałem usunięty. No i poniosę jakąś karę, no uważam, że niesłusznie.
Choć graliście drugą połowę pod górkę, to ty miałeś na koniec piłkę meczową. Yy, żal, że ta piłka nie weszła, źle ją trafiłeś?
No tak, tak, tak. Bartek dobrze dorzucił tą piłkę, ja niestety źle ją źle skierowałem. Ześlizła mi się z głowy, no mogłem lepiej się zachować w tej sytuacji, ale no niestety, następnym razem mam nadzieję, że wejdzie. Bardzo duży niedosyt z przebiegu meczu, na pewno byliśmy lepszą drużyną, mieliśmy więcej sytuacji. Ja sam miałem wie, wiele sytuacji, mogłem się zachować lepiej w nich. No, szkoda, na pewno szkoda, no ale trzeba szanować punkt na takim ciężkim terenie. Remisować na wyjeździe, wygrywać u siebie i będzie, będzie dobrze.
Każdy widział, jak ten mecz wyglądał i każdy ma prawo do własnej oceny. Ja swoją ocenę powiem, że ja dziękuję swoim chłopcom dzisiaj za tą walkę, za to, że w dziesiątkę przez długi, długi okres czasu, drugiej połowy potrafili przeciwstawić się G K S-owi. I dzisiaj ten remis musimy potraktować jak zwycięstwo. Zwycięstwo, które nam się należało poprzez to, że pomimo przewagi przeciwnika nie pozwoliliśmy im płynnie rozegrać akcji, nie dopuszczaliśmy do sytuacji, w których mogli zdobyć bramkę i za, ta, za to chłopcom yy, pełna chwała.
I tyle.
Boisko wszystko weryfikuje. Tak jak powiedziałem, spodziewaliśmy się specyficznego te- terenu. E, Tutaj rzeczywiście nawet gra w przewadze nie robi wielkiej różnicy, bo to jest boisko bardzo trudne e, dla jednych i drugich. Także, także przed meczem e, przyjeżdżamy, przyjeżdżamy naprawdę wygrać i, i o to żeśmy walczyli. Skończyło się remisem. Tak jak powiedziałem, czy ja jestem rozgoryczony tym, czy nie, to jest najmniej e, dzisiaj istotne, bo uwierzcie Państwo, mam wiele poważnych spraw na głowie.